Cześć, z tej strony Krowa. E, Dzisiaj mam, e, dzisiaj przyszło do nas generalnie coś bardzo interesującego. Dzięki firmie K-Consult będziemy mogli e, przetestować dla Was ten obiektyw. pięćdziesiąt sześć milimetrów, światło jeden cztery, e, obiektyw Sigmy. E, Jest to obiektyw z autofokusem. Ostatnio żeśmy testowali i robili zdjęcia przykładowe dwóm obiektywom e, z tej samej stajni. To była szesnastka jeden cztery i trzydziestka jeden cztery, a już niebawem pokażemy Wam pierwsze zdjęcia właśnie między innymi za, zrobione za pomocą obiektywu pięćdziesiąt sześć jeden cztery. Tak po skrócie, no to obiektyw jest generalnie taki e, zgrabniutki, mieści się w ręku. Wygląda dosyć solidnie. Jeszcze go, jeszcze go nie podłączałem, na razie ro-, robiłem tylko zdjęcia, można powiedzieć, reklamowe na, na, na nasze potrzeby, ale już mi się podoba i wydaje mi się, że w najbliższy weekend wykręcimy z tego jakieś po prostu portrety, bo, e, widzę, że szykuje się po prostu z tego tytułu, e, dobra zabawa. Także obserwujcie, obserwujcie nasz kanał, oglądajcie naszego bloga. E, jesteśmy w kontakcie. Pozdrawiam.